Wygrywamy, buziaczki dla was.
Wygrana, tak jak zawsze.
Ty czujesz?
Czuję się bardzo dobrze. Siemanko, witam się z Wami w kolejnym dniu meczowym. Dzisiaj jedziemy do Żyrardowa, także pokażę Wam, co i jak robię od rana. Idę się za golenie, potem idę się trochę porozciągać, zjem śniadanie i przed 13 wyjeżdżamy. Omlecik mi się już smaży. Tak się prezentuje gotowe śniadanie. Mamy tu omleta z warzywami, ze szpinakiem, z cebulą. No i troszkę witaminek z warzyw, bo jest burak, ogórek kiszony i papryka. Zabieram się do jedzenia. Do śniadania oglądam serial Kibic, ale nie polecam. I dzisiaj wyjątkowo nie robię siłowni przed meczem. Robię sobie w domu jakiś mały rozruch. Zresztą pokażę Wam zaraz, co tam robię w takich sytuacjach, kiedy nie mam dostępu do siłowni. Dobra, mamy 12:30. Krystian już jest w drodze po mnie, bo dzisiaj zabieram się z nim na mecz, bo zostaję w domu. Torba już spakowana. Bojowe nastawienie jest, także jedziemy po zwycięstwo. Ogólnie to pierwszy mecz w tym sezonie, kiedy nie robiłem siłki, jeśli dobrze kojarzę. Chociaż nie, nie jestem pewny. W sumie może już tak było. Znowu jest zimno. Ja bardzo nie lubię, jak jest zimno. I miałem nadzieję, że ta zima już się skończy. A tu znowu na minusie. To człowieku, zobacz to. Samo się otwiera.
Wygrywamy, buziaczki dla was.
Przed sądem. Kilka innych osób jest podejrzanych o podpalenia lub
Dobra, jakie są przewidywania na dzisiejszy mecz?
Wygrana, tak jak zawsze. Kolejny mecz, taki sam mecz. Wygrywamy i bierzemy wszystko.
Jadek?
A zobaczymy, pewnie klasycznie rosołek będzie i będziemy jedli pierś.
Miałeś rację.
Ale tam chyba jakiś bonus był.
Rosołek, co?
No ale z kostki.
Serio? Ale się znasz, wiedziałeś, co na obiad będzie.
Dobra, panowie, smakuwa.
Smacznego. Klasyczek po obiadku. Zawsze wjeżdża co?
Gówno.
I dawaj do filmówy.
Przecież jedno masz życie, słowa mocne jak ciosy, masz wyryte na bicie.
Piękna hala. Od U14 na nią się przyjeżdża. Paweł, kiedy to byłeś ostatni raz? Albo pierwszy raz kiedy to byłeś? Pierwszy raz, no.
Nie wiem, 4 lata temu?
Ty, Maciula, pewnie na U14 to grałeś, nie? Jakimś. Ile?
Jak miałem 6 lat w kręgu,
<laughs>
Mistrzostwo Polski.
W bowling?
Mistrzostwo Polski ze Stańczykiem.
A, to tak jak Mati. W golfa.
Widziałem was, jak mijaliśmy.
Wymiksowane, ty wiesz, co jest grane basen, tu poza prawem, tylko nie pomyl jej całorocznym karnawałem. Wszystko się może zdarzyć, fałszywy kolego, na drzewo i trzymaj tego swojego. Jest dobry luz, z dala od tego, niech anioł stróż nie dopuści złego. Faktycznie tylko.
Widzowie, miałem już kończyć tego vloga wczoraj po meczu, ale tak jak wam mówiłem, zostałem w domu rodzinnym. No i stwierdziłem, że pójdę pomorsować. Udało mi się namówić mojego brata i mojego tatę. Także jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Tutaj koleżka już gotowy do akcji. No dobrze, mam to na kamerze. Jak wydygasz, to będzie lipa.
Piotrek, jak?
I co? Jesteś szczęśliwszy?
Czujesz się spełniony?
Fajnie, co?
Halo, czujesz się spełniony?
Czujesz?
A ty czujesz?
Czuję się bardzo dobrze.
A ty?
No. Czuję. Jakie odczucia po pierwszym morsowaniu w życiu?
Spoko. Fajne.
Spoko.
Spoko, żyjemy.
Ciekawe.
Jest okej.
Chłopaki wytrzymali 2 minutki, więc jak na pierwszy raz to i tak dobry wynik. Temperatura wody była 1,7. Także chłodno. Także brawo chłopy, jestem z was dumny.
My z ciebie też.